Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa 1.
Sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Dzień dobry, Ewa Sejków, witam i zapraszam na sport. Do kolejnych zawodów przygotowują się zawodnicy klubu koreańskiej sztuki walki. Taekwondowcy z Lubina trenują pod okiem Waldemara Doleckiego.
W najbliższą niedzielę w Nowej Rudzie odbędą się Mistrzostwa Polski Juniorów.
Tam będzie startował jeden z naszych zawodników. On się zakwalifikował po dwóch turniejach w Lubinie i w Jaworze, a 6-7 czerwca Mistrzostwa Polski Seniorów w Lubartowie. Przy okazji 30-lecie działalności klubu w Lubartowie sporo osób zaproszonych, podobno przygotowana wspaniała impreza. Tam będzie startowało trzech zawodników z Lubina, którzy wcześniej kwalifikowali się po turniejach w Kłobucku i w Działoszynie.
Po ostatnich turniejach w obecnym sezonie zawodników KKSW czeka egzamin na stopnie mistrzowskie, które odbędzie się w Lublinie. Po zakończeniu roku szkolnego rozpocznie się okres przygotowawczy do nowego sezonu.
Wyjedzie grupa z Lubina, 13-osobowa, ale łącznie około 80 osób z Dolnego Śląska nad morze i tam będą trenowali, tak wypoczywali, trenowali. Natomiast już od połowy sierpnia zaczynamy przygotowania do Mistrzostw Świata, które będą w październiku w Hiszpanii.
Klub Koreańskiej Sztuki Walki działa przy Młodzieżowym Domu Kultury w Lubinie.
Bardzo dobry występ podczas ostatniego meczu ligowego zanotowali młodzicy Salezjańskiego Klubu Sportowego Amico Lubin. Podopieczni Marcina Dudziaka rozgromili Miedź Legnica aż 7-3.
Po pierwszej połowie młodzi lubinianie prowadzili już 5-0. W drugiej trzy bramki z rzędu zdobyli legniczanie, ale ostatnie słowo należało do Salezjanów.
Po pierwszej połowie już było 5-0, chłopcy zagrali bardzo zaangażowanie i dobrze technicznie i taktycznie, z bardzo trudnym przeciwnikiem, z Miedzią Legnica. Natomiast w drugiej połowie wkradło się troszeczkę dużo takiego chaosu, bo straciliśmy 3 bramki po błędach indywidualnych obrońców. Następnie chłopcy się zmobilizowali pod koniec, zdobyli jeszcze kolejne 2 bramki i w rezultacie wygraliśmy 7-3. Jestem bardzo zadowolony z postawy zawodników, tym bardziej, że Miedź Legnica to jest bardzo dobry, trudny przeciwnik.
W rundzie wiosennej młodzicy Amico spisują się znakomicie. Dobra gra i wyniki cieszą tym bardziej, że podopieczni Marcina Dudziaka grają przeciwko rywalom o rok i 2 lata starszym.
W rundzie wiosennej występujemy w tej lidze, można powiedzieć, bardzo dobrze, bo na 7 meczów mamy 5 meczów wygranych, 1 remis, 1 mecz jest przegrany. Troszeczkę te miejsce jest niższe od tego takiego Bardziej takiego możliwego, z uwagi na to, że jesienią żeśmy grali bardzo słabo.
Młodzicy Amico trenują na Orliku przy ulicy Szpakowej w Lubinie. Swoje mecze rozgrywają na stadionie Regionalnego Centrum Sportu.
Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.